No zobaczysz, tę taśmę to ci wypierdzielę. Zobaczysz, uważaj, jakbyś śmiał, to wracał. Jak zobaczysz śmieć przed oczami.
Pan, proszę pana.
Proszę pana!
Pan wyciągnie ręce, stanie tam do ściany, ręce wyciągnie z kieszeni i stoi tak. I się nie rusza. Bo następnym razem użyję, proszę pana, środków przymusu bezpośredniego, jeżeli pan się nie będzie stosował do moich poleceń. Tak? Czy pan to zrozumiał? No dobrze.
Ale niech mnie ich tak fotografuje.
Pan na pewno nie ma dokumentów przy sobie? Na pewno.
Ten pan wcześniej też nas straszył.
No mówiłem już.
Nastraszył.
On mi groził, że mnie zabije.
No to tak samo nas też. To tak się siedzisz.
Pomału, pomału.
Ale niech stoją, ale niech
Ale oni znowu przychodzą, że państwo im przeszkadza. I to jest takie jedno na drugie, proszę pana.
Pan tego nie chowa.
Groził, że mnie zabije.
Idziesz, nie widzisz ludzi. Dzień dobry, dzień dobry. Dobry, dobry wieczór.
Co ja patrzę,
Wszyscy gadają, no to jak?
Ruchy Garusa od co najmniej 15 lat. Co najmniej 15 lat.
Co on powiedział, że ja cię załatwię, ja mam kolegów.
Ale on ma co najmniej
Zapierdolę.